Witam serdecznie, Mariusz Szpakowski, Filipiny, Bohol, Carmen. Ja właśnie zbrałem klamoty. No i no, kurczę, przeziębiony coś jestem. Chyba po tej klimie tam. No jadę do Cebu. Może uda mi się dzisiaj wrócić. Jak mi się nie uda, to zostanę na noc i rano wrócę. Tak jak mówiłem na live. Emergency wyjazd, muszę coś po prostu jechać i odebrać. A dzieciaki tu, ze mną. <laughs> Póki co. Oliver statkiem płynie. Yeah, this is your boat, Oliver. Oliver, twoja łódka? Danika tu. Vanessa. A ty gdzie masz łódkę swoją? Where's your boat? Oliver have boat, but you? Maybe you can jump to the bed over there. It will be your big boat. <laughs> No. Oliver będzie elektrykiem. Kable uwielbia gryźć.
Dirty Oli.
No. Ząbki już ma na dole. Wyszły mu dwa. Teraz wszystko gryzie. So I'm going, Danika, okay?
Okay.
Bye. I didn't go yet. <laughs> A? Ha? Bąbelek tatusiny. Jak ty się wstydzisz? Wstydzioch jest. A, Vanessa sklep buduje. This is a store? You're building a store? So what is this? Huh? What?
Both?
Boat? Okay. Łódkę. Jestem już w Tubigon. Okay? <laughs> Bilecik kupiony do portu. O 1:30 mam łódkę. Chyba godzinę czasu, 2:30 powinienem być w Cebu na miejscu. Samochód zostawiłem przy McDonaldzie. No i nie wiem, czy dobrze zrobiłem. Zaraz zapytam się tutaj tego ochroniarza, czy może tu bym gdzieś zaparkował. Tak nie ma miejsca no tutaj ewentualnie. Hi.
Zapytałem się ich, czy mogę tu wjechać. Powiedzieli, że nie ma miejsca, już wszystko zajęte. Ale jak mam zamiar wrócić dzisiaj, to jest okej, samochód może tam zostać. Nie powinno się nic wydarzyć, tak mi powiedział pan. No. A teraz exercise. Tu się zwolni zaraz miejsca. No rzeczywiście wszystko pozajmowane. Terminal. W Tubigon. Jeszcze jedna opłata, terminal fee, czyli ticket. Tam jakieś 10 peso zapłaciłem jeszcze ekstra i tu nie wiem za co. A tu jest terminal fee. 20. Taki ładny terminal. Nówka Fingo. Ja gdzieś przy klimie muszę usiąść. Więc trochę powiem, o co chodzi, dlaczego jadę. Leszek ma przyjechać, kolega mój, 18 stycznia. 16-18. I miał przywieźć mi kamerę z Kanady. No i z tego względu, że tam jest po prostu taniej, dużo taniej niż tu na Filipinach. I teraz jest promocja na tą kamerę. Nie wiem, czy się mówiłem już, czy się powtarzam <laughs> na ten temat, ale jest super promocja na Filipinach i jest bardzo duża obniżka no, ceny tej kamery, więc zadzwoniłem, zamówiłem jedną sztukę dla mnie i jadę po prostu do Cebu, zapłacić, odebrać. No, Leszek przywiezie mi tylko lens. Tam kupił dla mnie Sony G Master 16-35 Mark II i już się nie mogę doczekać, kiedy Leszek przyjedzie. <laughs> Chodzi o to, że teraz będę miał kamerę, a i tak z niej nie będę mógł korzystać do momentu, aż Leszek przyjedzie, no bo nie mam lensa na ten E-mount, nie? Mam tylko do Canona, a nie wiem, czy w ogóle taka przejściówka jest z tej Sony FX3 na ten mój Canon, co mam. Chyba to nie będzie działać, z tego, że to jest zupełnie inny procesor, nie? Tamta jest full frame, ten to nie jest full frame, to co ma Canon, ten M50. Więc nawet chyba ten lens nie będzie chodził, nawet jakbym przejściówkę założył. No, chyba żebym kupił jakiś lens teraz też tu, ale nie chcę wydawać pieniędzy niepotrzebnie. Lensy do kamery full frame są bardzo drogie, nie?
Udało się to dużo taniej kupić w Kanadzie niż tutaj na Filipinach, więc cieszę się, że to zaoszczędzę. Dzięki, Leszek. No i tu fajna ta promocja, nie? Także jestem super, super szczęśliwy, że dzisiaj w moich rękach będę miał moje marzenia. <laughs> Kamerę, o której marzyłem od dawna, dawna, nie? Się po prostu spełnia moje marzenia. Jedno z moich wielu marzeń. <laughs> Celów, o! Zaraz się znajdą tacy, którzy powiedzą, że kupuję kamery, jak działki nie mam, nie mamy gdzie mieszkać. Też o tym myślałem, nie? Bo to jest duży wydatek, taka kamera z lensem, z kartami, to wszystko drogie jest, nie? Chodzi o to, że jak kupię działkę, to już kamery sobie nie kupię, nigdy. To są wydatki jeden za drugim, cały czas coś będzie na działce do zrobienia i nie będę miał pieniędzy na to, żeby kupić kamerę sobie, taką, jaką potrzebuję. No. To jest moje narzędzie pracy, na tym zarabiam. Także inwestycja w rozwój kanału, lepsze filmy będą, lepszej jakości. Obraz na pewno. <laughs> Teraz powiem wam tak, tą kamerę będę używał głównie na kanale Mariusz Szpakowski, tam do moich filmów, tam do rzeczy, które planuję robić. Ale zobaczę, może będę robił też vlogi na tym. No zobaczymy, jak to będzie wyglądać. No. Na pewno b-rolle będę robił na tej kamerce. Sami zobaczycie jeszcze, jak już Leszek przyjedzie 18, jak zrobię pierwszy film, zobaczycie różnicę, nie? To jest naprawdę porządna kamera, nie? Filmy poważne, hollywoodzkie kręcą tą kamerą, używają jako kamera B też. Jeden nawet film, Kreator, jakaś superprodukcja hollywoodzka też została nakręcona tylko tą kamerą, nie? Słuchajcie, jak tą kamerę dobrze się oprzyrządzi, to po prostu robisz z niej super profesjonalną kamerę, którą można kręcić poważne produkcje filmowe. A co z działką? Działkę na razie mi przeszła ta działka, już wam mówiłem w filmie. Jak posłuchałem trochę to, co Michał powiedział, tam te oszustwa teraz, które są, gdzieś tam się dzieją na Negros. Z Michałem też wczoraj rozmawiałem, jakoś mi przeszła, ale działka musi być, także no jest plan taki, żebyśmy w przyszłym roku kupili działkę i zaczęli się tam urządzać na tej działce, no. Zobaczymy, jak to wszystko się poukłada. Mam nadzieję, że będzie wszystko ok.
Idziemy na łódeczkę. Kiedyś tą żółtą płynąłem. O Boże, jak mnie wytrząsło. Dajcie spokój. Krzyku tam było w tej łódce, bo duże fale. Mało się to nie wywróciło. Zawsze w tych portach remont. A kiedyś płynąłem taką Siquijor podobną, tylko że z przodu tutaj, jak macie ten wow, bohol, były drzwi. I otwarte były te drzwi, wysokie fale i ta cała woda leciała na pasażerów w środku. Oczywiście ja siedziałem w pierwszym rzędzie. <laughs> Sobie możecie wyobrazić, jak to wyglądało fajnie.
Ihana, kun ei ole niin hirveän kuuma päivä.
Snaki. Aj. <laughs> Jest, vlogger, vlogger.
Oh, TD mo, kwarta TD no.
004B. Znowu na samym początku. Mario do biznes klasy.
Ang nagsindi nitong ilaw, walang iba kundi ikaw. Salamat sa liwanag mo. I wanna wish you a Merry Christmas.
Dostali chłopaki tipa. Bohol zostawione z tyłu. Cebu. Szalone miasto. Nie lubię tego miejsca. <laughs> To takie miejskie życie to nie dla mnie, no ale niektóre rzeczy trzeba tu ogarniać. Na przykład clearance, wizę lepiej tutaj załatwić, znaczy clearance przed wyjazdem, bo tego samego dnia macie, oczywiście trzeba dać łapówkę 500 peso, żeby było tego samego dnia. No ale na Panglao na przykład 2 tygodnie się kiedyś czekało, nie wiem jak teraz. O. Więc ja teraz wychodzę, zawsze to samo, wychodzę kawałek dalej, odpalam aplikację Graba i biorę taksówkę w miejsce, w które chcę jechać. Nie korzystam z tych panów, którzy tutaj stoją i nagabują na taksi, bo się więcej płaci. Nie wiem, czy widzicie, ale tam na słupie u góry są liczniki do prądu.
Za każdym razem koleś musi tam wchodzić, żeby szczytać prąd, ile zużyliście. Tragedia. Ja jestem ciekawy, jak on to robi. Tak sobie właśnie patrzę i obserwuję. Chciałbym to zobaczyć. Przecież tam jest taki miks z tymi kablami, żeby się przez to przycisnąć, że tragedia jakaś. Witamy w Cebu. Tragedia. Ayala Center, Cebu Center. Ja nie wiem, jak ja znajdę. Żadnej tutaj mapy nie ma, że można było sprawdzić. A tu jest firmowy sklep Sony. Sony kamera droższa jest. Mają promocję, a jest drożej w Sony niż w tym Henrysie. O, w końcu znalazłem. Henry's.
Ma'am, pero ang kuan sa kuan, ma'am, nga di pwede charger diri sa third party, pero kung ganahan mo, ma'am, wala pwede ra gyud ma ang kanilang karon battery mo iyang gamiton, ma'am, kay di pa mo kapakita bitaw sa original gyud nga charger.
Hello. Lens. Ha, ha, ha. O, właśnie ten. Leszek mi przywiezie.
1 by 50 ra man ni, ma'am, nya duha ka battery naman ni siya.
Sony FE1635 2.8.
Sa mobile try.
Hi. Mom, I ordered the camera. Sony FX3.
Ah, compatible gyud ni siya, ma'am, kay 17, ma'am.
You have?
Ah, 100% ni siya, ma'am, compatible kay pareha ni siya model sa gidala ni ma'am nga battery diri, ma'am, sigo gyud ni siya.
<laughs>
Ang amuan na lang, ma'am, kay kuan na lang.
No problem. No mają trochę sprzętu tu.
Ang inyong camera, ma'am, is working ra man gyud kaha, ma'am.
Światła.
Ah, working ra, no.
Czuję, że Mario będzie stałym klientem.
So ani na lang, ma'am, kay kani siya if ever na siya factory defect na sa 7 days ang warranty kung ang amuha yung battery mo dai ma'am. But kani siya, ma'am, usa ka
Jest i to.
wa kay K17 diya parts ni kuan di mo unit.
Sony Cinema Line FX3, proszę bardzo.
Abi ako nang i-testing.
Super.
Siga lang pars. LP 17 ano?
Ładna będzie, ale myślałem, że pudełko większe. A, jeden rok plus 3 miesiące, register no. Mariusz Szpakowski. Za kartami jeszcze patrzę. O, mają OCF Express tutaj. A tu jest też fajny.
Mao lagi basin niya ang kato review mao to ato ang problema.
70 do 200 mm, chociaż ja jakbym brał, to chyba bym brał ten 100 do 400.
Gana man sa mao lang to
Tylko że tamten jest droższy, ten kosztuje, no nie wiem, 3000 dolców, a ten drugi ze 4 chyba.
kay kana sa una nabalikan ni ma'am na dili diri po other branch na mo sa issue gud. Mo to di lang jud mo recommend sa
Small rig filter, słuchajcie. O, Maria Świat. <laughs> Kurczę, ja to bym cały dzień mógł przesiedzieć.
Yes sir, 27 mm nga M2.8 tag 899 sir. 8.
Case'y.
Ako rin sir, sir.
Na kamery.
Okay sir, ako lang klaro sir ha. TP Artisan 27 mm f2.8.
Pwede na tanan.
Pwede na tanan. Sige sir, silver ra ba yung nakabutang diri sir?
Kani pwede na siguro ni mao gyud ni kuan kanang
Murag color.
Ah, bago na nang naabot sad.
mga bag-o ning abot.
Ah, basi gikuan
Katong mga una jung release aning King
Wait lang sir
tangali.
Ma'am.
ha, silver, silver ang naka-indicate diri sir.
Basig ila tangali nagikuan kay nanay issue ba ilang gitarong.
Oh. Una yung release aning King Ma'am, si MTA 17 jud dili gyud
Ani na lang sir, bali, wala pa sa kaga.
Jeszcze w prezencie dostałem statyw. <laughs>
Sir, it's okay to you to take a picture?
Yeah. Także mamy to. <laughs> Wracam do domu. No jak ja mam tutaj zejść teraz? A, dobra. Do portu. Bo nie chce mi się zostawać trochę w tym Cebu, powiem wam. A, samochód też zaparkowałem tak pod tym McDonaldem jeszcze. Lepiej jak wrócę. No. Hi. Merry Christmas. <laughs> Także cel osiągnięty. Thank you. Cel osiągnięty. Marzenie spełnione. Mario szczęśliwy. Teraz tylko Leszek przyjeżdżaj, przyjeżdżaj, bo Mario musi to podłączyć wszystko. O 7 mam łódkę i przyszedłem sobie tutaj zjeść coś. Pani dała mi tu jajka, bakłażan, ryż, no i thank you. Słuchajcie, jestem już na łódce, 7 godzina, zaraz będzie, ruszamy. Więc już nie mogę doczekać, kiedy otworzę to moje cudo, a już w ogóle kiedy będę mógł używać, nie? Pięknie.
Cinema Line. <laughs> Tak wygląda, jak się to rozłoży. Ale Mario szczęśliwy. Nie rozpakowywałem w sklepie, nie wiem, czy ta kamera tam jest w ogóle. Mam nadzieję, że mi tam cegłówek nie nałożyli. Wow. Duża kamera. Zabaweczki Maria. Do poprawy kanału. Kapitan tańczy, a statek płynie.
Jestem już w domu. 11 godzina, wszyscy śpią. Tak staram się po cichu to zrobić, pokazać wam, jak to wygląda. Jak ktoś potrzebuje statyw, to dajcie znać, bo mi niepotrzebny w sumie. Bo mam jeden, no ale dali mi za darmo, <laughs> więc wziąłem. Standard tripod. Dajcie mi znać, jak będziecie na Filipinach, to chętnie oddam. Ale w sumie poczekajcie. Rozpakuję to i zobaczę, jak wygląda. O, tak wygląda. Nie wiem, zobaczę. W sumie to by mi się przydało. Ta końcówka. To jest to. A tu moje baby. Wow. Mario. Kurczę. Kabelek. Instrukcja. Tutaj jest ten moduł audio. Mikrofon już mam, ale ten mikrofon i ten moduł, no to będę używał chyba tylko jakieś interview. Nie będę z takim mikrofonem wielkim latał. Czekajcie. Ładowarka. Tak? No. Piękna. Dobra. Kabel do ładowarki. <laughs> A gdzie jest bateria? Bateria powinna być. Dobra. To moją dziecinkę położę na razie. Boże. Już widzę, że kawał kamery.
Jest i bateria. Okay. No i dobra. Czekajcie, jak to wyciągnę. Tydym. Wow. Tak to wygląda. Super. No nic, włączę na chwilę, zobaczę, czy działa. Ja nie mogę. Czekajcie, bo przewróciłem na komary. No. Kawał kamery, słuchajcie. Zmontuję to. No obiektywu nie mam, czekam na Leszka, tak? Ale zmontuję i pokażę wam, jak wygląda. Już z mikrofonem. Tak to wygląda. Z mikrofonem. Zmontowane. Lensa nie ma, czy obiektywu. Kawał kamery. Mega. No nic, ja się tu jeszcze pobawię. Czy nie wiem, czy długo, bo bateria jest padnięta. Chyba że tamte, co mam, pozostałe. Ale już drugą wsadziłem, wszystkie padnięte. Trzeba to poustawiać. Nie wiem, czy to dzisiaj zrobię w sumie, albo jutro. Kurczę, ładna kamera, słuchajcie. O, gdzie? Bateria padła. Super. Wentylator. Nie będzie mi się grzać. Patrzcie, no. Duża jest, nie? Ale jakie będą filmy z tego. Także upgrade w rajskim kurniku. Filmy będą naprawdę mega, mega dobrej jakości. Jak mi Leszek przywiezie lens. Przyda się na te moje podróże.
Będziecie mieli filmy w jakości cinematic. <laughs> Jak prawdziwa produkcja filmowa u Maria w Kurniku. No. Wow. Kurde. Moje marzenie. Pum. <laughs> Zdróweczka, słuchajcie. Dzięki wielkie. Buziaczki dla was wszystkich. Pozdrawiam serdecznie. I do jutra.